Wielopokoleniowy piknik rodziny pod hasłem Bezpieczeństwo i pasja zakończył wakacje w Chwałkach w gminie Obrazów w powiecie sandomierskim. Sobotnie spotkanie przy świetlicy wiejskiej połączone było z wyśmienitą zabawą i integracją mieszkańców. Takie wydarzenie odbywa się w Chwałkach już cyklicznie za sprawą Stowarzyszenia Pokolenia Chwałki, do którego przyłączyli się radni, sołtys oraz Rada Sołecka.
To jest piknik, który zorganizowaliśmy przez radnych, Radę Sołecką, przez Stowarzyszenie Pokolenia Chwałki pod patronatem wójta gminy Obrazów Krzysztofa Tworka. I robimy to cyklicznie. Jest po prostu co roku albo jest zakończenie wakacji, albo rozpoczęcie, ale w tym roku jest zakończenie wakacji.
O aspekty bezpieczeństwa przeciwpożarowego i pokaz pierwszej pomocy zadbali strażacy ochotnicy ze Świątnik.
Dzisiaj mieliśmy również pierwszą pomoc, pokazy pierwszej pomocy, tutaj z udziałem naszych druhów. Dzieci bardzo chętnie uczestniczyli w tych zajęciach. Tutaj też mamy jakieś inne zajęcia, takie pokazy, bym powiedział, małego gaszenia pożaru. Tutaj mamy jakieś nalewki. Dzieci bardzo chętnie z tego korzystają. Bardzo ważne jest uświadomienie takiej małej społeczności, pokazywanie im, jak to wszystko funkcjonuje, pokazywanie, jak alarmować nasze służby, aby jak najszybciej mogły działać.
Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Sandomierzu natomiast wyjaśniali, jak być bezpiecznym i widocznym w drodze do i ze szkoły.
Dzisiaj przypominamy jeszcze o noszeniu odblasku, żeby dzieci były widoczne na drodze, by poruszały się właściwą stroną drogi, no i o różnych rzeczach, które im potrzebne będą, żeby bezpiecznie dotrzeć z wakacji do szkoły.
W związku z tym, że bezpieczeństwo to bardzo ważna sprawa nie tylko w drodze do szkoły, ale również w innych aspektach, jak na przykład przy pracach polowych. W sobotnie spotkanie zaangażowali się również pracownicy placówki terenowej KRUS w Sandomierzu. O szeroko rozumianej profilaktyce zdrowotnej można było porozmawiać na stoisku Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Sandomierzu, której pracownicy uświadamiali wszystkich zainteresowanych, jak dbać o swoją odporność.
Jako inspekcja prowadzimy szeroko rozumianą profilaktykę zdrowia i między innymi jesteśmy na takich spotkaniach, jak tutaj rodzinne spotkanie wielopokoleniowe, gdzie propagujemy profilaktykę zdrowotną w różnym zakresie. Profilaktyka uzależnień, czyli profilaktyka szkodliwości palenia, profilaktyka chorób zakaźnych. Jesteśmy u progu teraz sezonu grypowego. Zachęcamy do wzmacniania swojego systemu odpornościowego poprzez ćwiczenia, zdrowe odżywianie. Dzieci zaczynają rok szkolny. To też jest ważny etap Przed dziećmi, przed rodzicami. Też ważne, żeby jak najmniej chorowały i zdrowo chodziły do szkoły.
Nie lada gratką dla wszystkich była również wystawa zwierząt, którą z pasją przygotowali hodowcy z Sandomierskiego Związku Hodowców Gołębi i Drobiu Rasowego.
Pasję tutaj w postaci wystawy zwierząt przedstawiamy z Sandomierskiego Związku Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Rasowego. Także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie.
Zawodnicy się przygotowują,
Tym bardziej, że no, mam wnusię i ta wnusia nie wie, jak wygląda krowa, nie wie, jak wygląda koza, nie wie, jak wygląda kura.
ale nie ruszamy liny. Słuchajcie, ja powtórzę jeszcze raz, bo tutaj kilka osób doszło do nas.
Człowiek pokazuje to wszystko na obrazkach.
Dwa ważne sygnały. Jeden sygnał to jest sygnał start.
Są pasjonaci, którzy prezentują swoją pasję, zarażają innych i mamy właśnie dzisiaj przykład tego, że oni tutaj do nas przyjechali i mogą nam to wszystko pokazać.
Jak powiem start, ale jeszcze nie teraz, to chwytamy linę i zaczynamy ją przeciągać. Ale drugi sygnał, jeszcze ważniejszy, to jest sygnał stop. Na sygnał stop wszyscy, ale to wszyscy wypuszczają.
Oprócz pięknej wystawy zwierząt i licznych atrakcji związanych z bezpieczeństwem na najmłodszych czekały dmuchańce, na których mogli się wyszaleć, oraz animacje, olbrzymie bańki mydlane i balony w różnych kształtach, które wzbogaciły niejedną twarz o duży uśmiech. Organizatorzy zadbali również o nasze podniebienia, serwując pyszne potrawy. Wielopokoleniowe spotkanie na zakończenie wakacji we Chwałkach udało się zorganizować przy pomocy kilku pomocnych instytucji i sponsorów. Katarzyna Kaszluga, STV Info.